Bardzo proszę rodziców, zobaczcie, jakie jest, jaki jest. Co trzeba zrobić? Co trzeba zrobić? Tak, mamy jak najszybciej przebiec ten dystans, tak? Wszyscy umieją biegać? A wszyscy umieją uciekać? No to się cieszę. Pamiętajcie, ten, który będzie pierwszy, trzeba go gonić, to przegonić, tak? Ten, kto będzie biegał na końcu, to musi go starać się jak najszybciej przegonić. Ty jakiś duży jesteś. Dawaj, dawaj, dawaj! Jest! Mamy czterech chłopców, dobrze, super, super. Biegamy, dziewczyny, dziewczyny. Tu mamy dziewczynkę. O! I łapcie dziewczynki. Pierwszych. Odnaleźli najlepszych. No, uwaga, gotowi. Brawa, mamy drapie, oj, podnieś go drapie, super, super. Brawa dla wszystkich. Zróbcie miejsce, uciekajcie z nimi na boczek. Super. Słuchajcie, dla tych ostatnich. Poszło! Kółeczko! Jeszcze jedno kółko. Jeszcze jedno kółko, jeszcze jedno. Brawa, brawa, super. Brawa, naprawdę, brawa. To jest już naprawdę niezły wyczyn. Brawa dla tego chłopca. Super. Pierwsze miejsce. Jest jeszcze inny. A tutaj. No i bardzo dobrze. A długo biegasz?
Miejsce na pudło. Bardzo fajnie. Chodź, stawaj tam do szeregu. Z tego, co słyszałem, brakuje nam chłopca. Dziewczynka mamy. Proszę bardzo, numer dwadzieścia siedem i to jest Alicja, prawda? Za... A gdzie są brawa? Alicja, proszę Alicja na numer... Na... Możemy z mamą. Mamą? Proszę bardzo. Tak, niech będzie. Drugie miejsce, numer siedemdziesiąt cztery, dziewczynka. Sonia, zapraszam. Proszę bardzo. Drugie miejsce tutaj jest. Jakie wielkie pudła, tylko nie spadnijcie stamtąd. Pra-, tam super ładnie. I trzecie miejsce, pierwsze miejsce, chyba Zuzia, numer dwadzieścia. No i gdzie są brawa? Umówmy się, już nie będę mówił brawa, tylko głośne, prawda? Daj rączkę, chodź. Tędy możemy przejść, proszę bardzo. Super, proszę bardzo. Piątkę tak, panem Tadziem, super, pięknie. Mama tak mar-, mar-, marketingowo tak tutaj na tym, to każda mama by chciała, tak, no oczywiście, no teraz do zdjęcia to tylko... Aha, to szybko zdjęcie było. Brawa dla dziewczynek, ostatnie, proszę bardzo. O, zobaczcie jak wchodzi, super. Zapraszamy. Panie Tadeuszu, gdzie jest pan Tadeusz? Organizatora, tak, ma być, gdzieś tam ma stanąć, ma się pokazać, tak jest. Super. Super, super. Masz na imię? Stanisław, na, na miejsce drugie. I miejsce pierwsze, numer czterdzieści dziewięć. Jaki na imię? Tymon, proszę bardzo, Tymon, super. Bo to tak naprawdę dzięki rodzicom tutaj się, znaczy, się znaleźli i dzięki nim możecie osiągać pierwsze sportowe sukcesy. Dziękujemy serdecznie, schodzimy. Przypominam, że za minut dwadzieścia główny bieg. Proszę zawodników delikatnie o rozgrzewkę, już może jakąś wstępną. Super, pomachaj. Super, uśmiechy, pucharki i puchary również o wręczenie poproszę.
I przygotowują się już chłopcy. Marcin? Marcel! Brawa dla Marcela. Tutaj Marcel naprawdę wykazał się bardzo dużą wytrzymałością i odwagą, bo wyprzedził tutaj rówieśnika na prawie ostatnich metrach. Brawa, super, uśmiech był, zdjęcie było, dziękujemy serdecznie. No prawdziwa gazela, naprawdę. Uśmiech był, piękny, pomachajcie, dziękujemy serdecznie. Metrów i tysiąca metrów, naprawdę bardzo wyczerpujące dystanse. Nie jest to trudne, tak jak mówiłem, ale trzeba naprawdę dużo wytrzymałości, przede wszystkim walczyć ze sobą, jak brakuje sił. Dziękuję serdecznie.